Cześć, witam w kolejnym hardkorowym odcinku. Szkoda, że tam nie mogę wejść przez te płomienie, nie wiem, jakiegoś questika trzeba robić i nie wiem, czy ja mogę go zrobić na faku. Teraz wybrałem się na Ice Witch. Jak widzicie, walę już z konkretnych tych mocy, z, z, z Mega Royal Starów. Tu zwiedzamy sobie miejscóweczkę Ice Witchów. Bo z nich różne kostki lodowe wypadają i różne inne ciekawe itemki. Tego chcę zobaczyć, co mi, co mi tu dziś będzie dropiło. A i przy okazji sobie trochę powbijam imbu. No z jakiej imbu? Powbijam sobie tych kidi potworków. Zapomniałem, jak to się nazywa. Czarmy? No te punkty, żeby buta mieć, kurde no. Zapomniałem właśnie. O, bestiarkę, no tak, co ja tu gadam. Bestiarkę wbijam. O, myślałem, że na tym tronie można się przeteleportować gdzieś, ale nie. Niestety nie ma takiej opcji. No ale powiem wam, że pociśnięcie nawet nie jest takie najgorsze. Wiadomo, że to nie to co łuk, ale no... No wiadomo, teraz to solóweczki będą dłuższe. Tylko że tu nie ma jakichś takich monsterków godnych tam solóweczek. W Yalahar. Chociaż nie, może jeszcze coś znajdę tutaj, może jeszcze coś pomyślę. Ale dziś ogólnie to będzie ciekawy odcinek, bo będą mega solóweczki. Teraz solóweczka Mega Hero. Mega Hero na momencie zeszedł, no ale nie, to nie ta solóweczka. Zaraz tu zobaczycie konkrety. Jak tu Auricik nawala. Mega młoty. O, ziom oczyścił teren. Wow. Teraz nekronomikony rozwalamy. O, no teraz to już tak, patrzcie, na warlockach sobie jestem. I nie jestem przygotowany, bo nawet tych lepszych runek nie brałem, żeby jak się ukryje rozwalić, ale patrzcie, jak ładnie idzie mi, no. Dwa były, no i nie wytrzymał. Potęga Aurita okazała się mocniejsza. No ale teraz gorzej, bo one właśnie znikają, te warloki. No i muszę biegać i ciskać. To jest najgorsze. O, pokazał się, dobrze, a teraz to już po nim, teraz nie ma opcji, żeby nie zdedał. O kurde, no i znowu mi wziął znik, to jest właśnie w nich najgorsze. Że trzeba z runami latać i wastować. A i dzięki Maro Marshall za donejcika po live'ie. <laughs> Obudziłeś się chyba, albo z roboty wróciłeś, co? Napaka będzie teraz, no teraz to mam tyle napaka, tylko że na razie to chciałem Yalahar sobie jeszcze pozwiedzać. Yalahar ma inne miejscówki, no bo tak cały czas na tym paku siedzieć. No już na paku ogólnie powinienem jakieś quesciki robić takie na dostępy do innych miejsc. No ale te questy przeważnie są ciężkie, że trzeba z ekipą, a mi się z ekipą nie chce właśnie robić, no. Ja to wszystko solo lubię robić, to tak inaczej trochę.
Powinienem tego Discorda ogarnąć jakoś, ale za bardzo nie wiem jak, żeby znaleźć tą grupę tą tibijską taką. Celesta? Chyba tak, na Discordzie chyba jest Celesta i wtedy może oni tam gdzieś na jakieś chudziki by latali, to bym z nimi się wybrał kiedy. Może by jakiś quest oczyszczali, to bym też wybrał się na bosika, ale nie wiem. Muszę zobaczyć, jak to tam wygląda, czy im płacić nie trzeba, że w ogóle z tobą idę na jakiegoś questika, żeby tam oczyścić. To, to, to muszę właśnie ogarnąć. No a tu hero, tutaj to już słabsze są. No ale nie ma, jeszcze ostatniego słowa nie powiedziałem na solóweczki, bo jeszcze dzisiaj tu będą solóweczki. Kto nie widział live'a, to teraz ogląda odcineczek. To nie jest odcinek z live'a, to wcześniej nagrane zostało. No ale wam pokażę tutaj, bo tutaj sobie trochę też zwiedzałem. A, tu Enlightened są. No one też znikają, ale one słabe, nic z nich nie, nie dropi ciekawego. Tu zobaczymy, co będzie ciekawego. O, tam na górze Hero się ekspią z tego, co widzę. Szkoda, że tu Black Knighta nigdzie nie ma. Black Knight jest na faku, ale na faku nie mam klucza i nie mogę się tam dostać do tego domku Black Knighta. A nigdy tam jeszcze nie byłem chyba na... A nie, byłem raz na tym questie, no byłem, byłem. Na Black Knightie. Tylko nie, nie Auritem. O, tu Hellspawnik i dwa gozlerki, ale solóweczka piękna. Ale zaraz będzie bardziej hardkorowo, bo tu z asasinów to trzeba dowalać. O, teraz patrzcie na to, plagłe szmata i Hellspawnik. Pierw tego kota dowalę, bo on, wiadomo, on mi przeszkadza w solóweczce. Skoncentrować się, a teraz koncentracja pełna i ciskamy w plagłe szmita. Teraz zobaczycie tutaj pełną moc Auryta. O, dzisiaj trzeba się w taterki zaopatrzyć. Będzie się lepiej grało. Może w Tibie, może i wieczorem se pogram, bo tak w dzień to dzisiaj nie miałem czasu, bo rowerem jeździłem. No wiadomo, trzeba trochę kilosów pobijać rowerkiem, a co tam. Ale jutro może będzie więcej czasu i dzisiaj. Tu się tak wybrałem, no ale wiadomo, na tych Royal Starach to dużo sła- wolniej idzie expik. Z łukiem bym musiał, bo ten chociaż sto osiemdziesiąty level wbić by się przydało. No, to już bym mógł tego Dark Whisper nosić. To już by było mocne pociśnięcie. O, dobra. No i tu już ich porozwalałem, dlatego widzicie, solóweczki dzisiaj udane, bez dedzików było. Zresztą na faku, na faku to ciężko odeda, bo co, gdzie ja padnę? Chyba że ten lak mi się zrobi większy. Nie no, jest niby gdzie paść. Trzy grimy mi wylatują i dedzik na momencie, no wiadomo. Ale jeszcze mi tak, przeważnie jak trzy, to zdążę uciec. Muszę chyba je ogniem blokować, albo nie wiem, czymś innym. Boots of Haste mi spadło, widzieliście? Pod koniec odcinka jeszcze taki farcik. Ja dziękuję, trzydzieści k normalnie na ziemi leżało. Ale sodziana. No dobra, to dziękuję za obejrzenie odcinka. Trzymajcie się. Cześć!